Ja właśnie wstałam, jest siódma dwadzieścia, spałam jak dziecko i lecimy dalej. Dzisiaj mam trochę więcej energii, także uhu!
E, przejechać się, przepłynąć się pod Statuę Wolności i zobaczyć ją z bliska. E, I tutaj ta atrakcja jest w ogóle... Ponoć trzeba unikać e, popołudni, bo mogą być trochę... Można się nie załapać. Ale ja mam godzinę dziewiątą, tak.
Rzekomo tutaj trzeba nosić maseczkę, chociaż i tak widzę, że większość ludzi nie nosi, ale ja mam.
Let's make a video.
Yeah, I didn't mean I'm I feel like I'm bothering you, so you go back to your day, okay, ma'am?
Okay, thank you. No, thank you for...
We'll go there for sure.
Definitely, you would you would definitely enjoy one thing when if you if you get out once you get out of here and you get on the other side and you want to get something to eat, I suggest the Smash Burger. It's right on the ferry terminal area, right? It's called Smash Burger, right?
Prom płynący z Dolnego Manhattanu do Staten Island jest całkowicie bezpłatny. W zasadzie w godzinę jesteśmy w stanie obrócić w dwie strony. Prom płynie około piętnastu minut. Tutaj, jak widzicie, mi się udało akurat mieć miejsce na zewnątrz, ale z tego, co czytałam, zazwyczaj, no wiadomo, w innym okresie było tak dużo turystów, że ciężko było w ogóle mieć jakiekolwiek miejsce siedzące, więc polecam wybrać się rano i podziwiać z odległości Statuę Wolności, gdyż nie schodzimy.
Nie wiem, czy wiecie, ale Statua Wolności to tak naprawdę prezent od Francuzów, a jej pełna nazwa to Wolność opromieniająca świat. I jest ona. Statua Wolności. Chciałam jeszcze dodać, że te siedem kolców, siedem, siedem kolców statuy symbolizuje siedem kontynentów, a sama statua ma dziewięćdziesiąt trzy metry. Wow, ale wieje. Ale mam farta, bo jest tak pusto. Zazwyczaj czytałam, że to jest po prostu zapchane i ciężko się dostać, zwłaszcza na te tutaj zewnętrzne ławeczki. A widzicie, warto przyjść rano i warto, e, skorzystać. Widzę, że tam też jest trochę ludzi.
Pamiętajcie też, że tym promem trzeba wrócić, bo on jedzie tylko w jedną stronę do Staten Island, a później wraca. Ja już jestem w drodze powrotnej, kupiłam sobie kawkę i niestety z bólem serca, ale niestety jestem wielką fanką chipsów, zwłaszcza chipsów vinegar, więc patrzcie, co kupiłam na śniadanie. Nie powinnam nawet się do tego przyznawać. O Manhattanie słyszał chyba każdy. To właśnie tutaj znajdują się najbardziej znane atrakcje Nowego Jorku, takie jak Times Square, Brooklyn Bridge czy też Central Park. Chciałam powiedzieć, że te wszystkie miejsca wydają mi się tak bardzo znajome, bo mimo że jesteśmy tak daleko od Stanów Zjednoczonych, widzieliśmy je wszystkie już tyle razy w filmach, że sama mam wrażenie, jakbym tu już kiedyś była. Jestem teraz na Dolnym Manhattanie. Będę szła w kierunku paru znanych punktów. Nieruchomości na Manhattanie to jest, powiem wam, jakaś masakra. Ceny tutaj zaczynają się od najmniejszych klitek za milion dolarów, a wynajem mieszkania z jednym pokojem od siedmiu tysięcy dolarów za miesiąc, także patrzcie, jaka kolejka. A zaznaczam, że jest godzina dziesiąta. Powiem wam, idąc ulicami, wszędzie, wszędzie czuć trawkę. Nikt się tutaj z tym nie krępuje, także pełna wolność. Jestem właśnie w dzielnicy finansowej Manhattanu. Za mną znajduje się sławny posąg byka, przy którym widzieliście, jaka jest kolejka. Stoi tutaj już dwadzieścia pięć lat. Powiem wam, że byk ma bardzo ciekawą historię. E, tak jak wielu mieszkańców Wielkiego Jabłka, miał ciężkie początki. Został tu postawiony nielegalnie, jako w ramach performa- performansu artystycznego. Ma symbolizować siłę i moc e, narodu amerykańskiego e, i został tutaj postawiony w nocy. Waży trzy tysiące dwieście kilogramów, został wykonany z brązu e, i po postawieniu go został rano usunięty, ale zyskał już taką sławę i Nowojorczycy go tak pokochali, że po chwili, po paru dniach został przywrócony i postawiony właśnie tutaj. Jest taką maskotką nowojorskich maklerów, ma waleczną pozę i symbol-, symbolizuje właśnie, e, jakby gotowość do walki.
Jeszcze powiem Wam jedną taką śmieszną a, anegdotę. Tutaj ludzie dotykają cały czas byczych jaj i robią sobie z nimi zdjęcia. Ma to rzekomo przynieść fortunę i szczęście. Także Amerykanie w to wierzą i turyści wszyscy robią sobie tutaj zdjęcia. Ja chyba odpuszczę sobie zdjęcie. Wall Street. Mijamy właśnie Wall Street, czyli największe centrum finansowe świata i największa giełda papierów wartościowych na świecie. Nie wiem, po co są w ogóle te światła dla pieszych, bo piesi tutaj nie zwracają na to uwagi. Mam wrażenie, że tutaj jest dozwolone przechodzenie na czerwonym świetle, bo a, <laughs> wszyscy przechodzą. Powiem wam, że myślałam, że w Dubaju jest drogo, ale Stany... Tutaj jest dopiero drogo, także jeżeli chcecie coś oszczędzić, to lepiej wybierzcie jakiś azjatycki kierunek, bo tutaj po prostu wydaje się pieniądze i jest to nieuniknione. Znajduję się w muzeum World Trade Center, tam jest też wieża obserwacyjna, została jedna wieża i nie muszę wam chyba tłumaczyć, że to miejsce, no niestety, ale trochę ściska w żołądku. Nie muszę też za bardzo tłumaczyć historii tego miejsca. Bo wiecie, że tutaj te wielkie budynki w przypadku silnych wiatrów odchylają się o kilkanaście centymetrów. I nawet widziałam na TikToku czy gdzieś na, na jakichś relacjach, jak ludzie mieszkają w takich wysokich apartamentach i przy wielkich wiatrach jak trzeszczą im całe mieszkania. No nie wiem, czy ja bym się odważyła mieć taki apartament. Ogólnie te wieże były uszkadzane w tak wielu produkcjach filmowych, jak Godzilla, Seks w Wielkim Mieście, Rodzina Soprano, już nie pamiętam co do, jakie tam jeszcze były filmy.
Pomiędzy wieżą World Trade Center a memoriałem znajdują się dwa baseny, które właśnie widzimy. Na brzegach tych basenów wypisane są i nazwiska, i imiona ofiar. Ja memoriału niestety już nie odwiedzę ze względu na brak czasu, może innym razem uda mi się go zobaczyć.
Zobaczcie, teraz muszę mówić tutaj jakby z dołu. E, ta kula, która stoi po mojej prawej stronie, obok e, widać w tle jedną już w wieżę World Trade Center. E, ta kula przetrwała zamach e, i jest takim symbolem, została tutaj umieszczona, e, jest lekko zniszczona i to jest pomnik The Sphere, e, która upamiętnia to wydarzenie. Tu widać jeszcze, jak jest zniszczona, wykonana z brązu. Powiem wam, fajna jest ta kamerka, ale za każdym razem, kiedy spotkam jakiegoś wariata i jest jakaś śmieszna sytuacja, to zanim ją włączę, obrócę ten obiektyw, który też nie zawsze załapię, to już jest po, albo już ta osoba nie jest zainteresowana. Cały ten... W każdym razie jest tu masa, jest tu masa dziwnych ludzi. A chyba nigdy nie spotkałam takiego miejsca.
And then now, ready?
Yeah, I'm ready. No! Ale prawda jest taka, że w zasadzie każdy tutaj może robić co chce. Każdy może być kim chce i widać i czuć tą wolność. Jest tutaj pełno e, różnych dziwnych ludzi, ale w zasadzie każdy ma to gdzieś, każdy żyje swoim życiem. Takie moje odczucie. Jeden mówi do siebie, drugi chodzi na wpół rozebrany. E, kobiety też różnie się zachowują, mężczyźni. Nikogo to nie interesuje w zasadzie. Ponoć nie byłeś w Stanach, jeżeli nie spróbowałeś pączków Dunkin'.
Wraz z zimnym pączkiem zmierzam w kierunku mojego ostatniego celu, czyli Brooklyn Bridge. Muszę się przeprawić tylko przez to niezbyt przyjemne przejście. I niestety muszę Was poinformować, że błędnie założyłam, że w miejscu, w którym zaczyna się most, zaczyna się też ścieżka dla ludzi. Otóż nie, trzeba dojść jeszcze pół kilometra do szlaku dla pieszych, także most jest głęboko wysunięty.
Jest to jeden z najstarszych mostów wiszących, a na pewno największy, który przetrwał i to właśnie może też świadczyć o jego świetności, że do tej pory tak ogromna konstrukcja przetrwała. A sama konstrukcja była przez ówczesnych ekspertów uznawana za szaloną, jako że nie istniał wtedy tak duży wiszący żaden most. Tutaj możemy podziwiać panoramę Dolnego Manhattanu.
Most Brooklyński jest to jeden z najstarszych mostów wiszących na świecie. Z tego co przeczytałam, ma tysiąc osiemset trzydzieści cztery bodajże metry. I to w zasadzie tyle. Ja wiem jedynie, że most bardzo często zmieniał swoją nazwę, ale finalnie jest mostem brooklyńskim. Jest ogólnie bardzo duszno dzisiaj. Pokażę Wam tutaj jeszcze dalszą część widoków na, z mostu. Oczywiście jest tu bardzo dużo turystów, ale nie aż tak dużo jak... O, akurat mam szczęście, że tutaj nie ma za wiele osób. Jak zazwyczaj. Zobaczcie, co tu się dzieje. Okej, ja wracam. Zjadłam pączka. Nie był najlepszy. Mam nadzieję, że mnie nie złapie deszcz. No, mam jeszcze piętnaście minut, może nie zmoknę. Okej. To było do przewidzenia. Wszystko tu jest takie duże, że na pewno zanim trafię na metro, które jest takie malutkie gdzieś tutaj pod ziemią, to przejdę przez nie trzy razy i dopiero się zorientuję na mapie, patrząc, że już je przeszłam, bo w ogóle to nie jest widoczne. No to metro w porównaniu z waszyngtońskim nie zachęca na pewno. Wygodnym rozwiązaniem jest to, że tutaj tylko przykładamy kartę do bramki i za dwa trzydzieści dziewięć dolca mamy każdy przejazd praktycznie.
Nowy Jork. Jedni go kochają, a inni nienawidzą. Ja osobiście uważam, że to miejsce żyje, możesz być tutaj kim chcesz i naprawdę ma duszę, a to jest dla mnie najważniejsze. Także ja polubiłam Nowy Jork, tym razem już kończę i muszę wracać do hotelu. Dzięki serdeczne za oglądanie i subskrybujcie mój kanał.
Musiałam na koniec jeszcze polecieć po kartki w deszczu, bo nie mogłam inaczej.